Witajcie, moi drodzy, w poradniku do szablonu Duel 2.9a. Od ostatniego poradnika minęły już prawie 3 lata. W tym czasie zmieniło się bardzo dużo, nie tylko w samej grze, ale także i w szablonie Duel. Jednak tym razem postanowiłem podejść do tego nieco inaczej. Nie będzie to teraz jeden taki ogólny poradnik, a zrobimy całą serię poradników o tym, jak grać w duela każdym zamkiem w nowej mecie. A zmieniło się naprawdę bardzo, bardzo dużo. Na przykład teraz właśnie omawianym dzisiaj Castle'u nie gramy już pod klasyczne przyrosty, a raczej budujemy tutaj szybką przewagę tempa, mając do dyspozycji Lionisa ze wzmocnioną nauką oraz ze wzmocnioną modlitwą możemy robić naprawdę bardzo szybkie breaki i bardzo, bardzo szybką ekspansję, ale o tym już za chwilę. Ok, a więc jesteśmy już w samej grze, więc teraz krótko o tym, jakie zmiany zaszły na duelu w stosunku do poprzednich wersji. W tej strefie startowej, w strefie początkowej, w tym naszym tutaj bunkrze nie zmieniło się w zasadzie zbyt wiele. Nadal mamy trzy zwoje kontrolne z zaklęciami Wrota Wymiarów, Lot i Miejski Portal. Nadal mamy dostęp do kapliczek, mamy też kopalnię. Mamy też strażnika do kopalni złota, który chce się do nas dołączyć, jednak tym razem jest to 50% strażnika, a nie 75% jak to było wcześniej. Co to oznacza? W niektórych przypadkach po prostu nie będzie opłacało się za bardzo jego przyłączyć. Na przykład w konfluksie, jeżeli wygeneruje się żywiołak ognia, no i będziemy mieli zapłacić 5-6 tysięcy za kilka sztuk takiego strażnika, no to nie bardzo opłaca się wtedy to zrobić. Jeżeli chodzi o powierzchnię, no to w tej strefie naszej startowej, początkowej na powierzchni też się trochę zmieniło, bo jak możecie zauważyć, teraz mamy dwa razy nasz zamek, więc co to oznacza, że możemy robić tak zwane triple buildy, bo zobaczcie, tutaj mamy castla, tutaj mamy castla, tutaj mamy castla, tutaj mamy miasto ze środka, odbicie, no i tutaj mamy konflux. Wcześniej to wyglądało w ten sposób, że mieliśmy swój zamek i mieliśmy zamek przeciwnika, a teraz zamiast zamku przeciwnika mamy po prostu dwa razy nasz zamek tutaj na powierzchni. Jest to oczywiście na plus dla frakcji, które mają swoje jakieś unikatowe cechy, tak jak na przykład Castle. Jeżeli ja teraz wybiorę Castla, no to przeciwnik z automatu, on nie ma dostępu do stajni. We wcześniejszych wersjach, jeżeli miał odbicie mojego zamku, no to też miał wtedy te jakby benefity, te przywileje w postaci stajni, a już w ogóle jeżeli ktoś wziął dungeon, no to wtedy przeciwnik miał zarówno dostęp do Mana Vortexu, jak i do portalu przyzwania, także tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o strefę startową. Oczywiście w Castlu też zostały zmienione dwellingi, czyli siedliska tak zwane. Teraz mamy tylko jeden portal chwały, no Przy trzech kastlach, jeżeli byłyby dwa, to naprawdę tych aniołów można byłoby zrobić bardzo, bardzo dużo, a jest to bardzo silna jednostka. Za to mamy bardzo dużo siedlisk kawalerii. Jeżeli chodzi o te boczne strefy, tutaj dalej mamy trzy smocze utopie, mamy bibliotekę jeden raz, mamy też bunkierek, w którym są wszystkie zaklęcia, w jednym bunkrze są jednostki neutralne i zazwyczaj jest też jakaś puszka z jednostkami neutralnymi, w drugim bunkrze mamy jednostki losowe, puszkę z wszystkimi zaklęciami, no i puszkę z jakąś silną jednostką ze środka. W tym przypadku będzie to puszka z rampartu. No i na bocznych strefach tak by to wyglądało. Jeżeli chodzi o samą pustynię, to tutaj w zasadzie nie zmieniło się zbyt wiele i to wszystko wygląda mniej więcej podobnie. A więc wracamy do naszego kastla, do bohatera naszego dzisiejszego odcinka. Dobrze, a więc teraz postaram się Wam odpowiedzieć, dlaczego Lionis jest wyborem w zamku. No po pierwsze dlatego, że learning, czyli nauka, została bardzo mocno wzmocniona w Hota 1.7.2 i bardzo szybko go levelujemy. Po drugie dlatego, że posiada Wisdom i mamy szybki dostęp do Force Fielda, do zaklęcia, które będzie nam potrzebne do szybkiego, fajnego breaka. Po trzecie ze względu na to, że posiada Prayera, który również jest wzmocniony i on jest specjalistą w modlitwie. Więc tutaj w strefie startowej, jeżeli gramy Lionisem, no to zawsze chcemy wziąć tę puszkę. No i jakie będą targety dla tego bohatera? Po pierwsze musimy zdobyć standardowo magię ziemi, magię powietrza i najlepiej też magię wody. W zasadzie ten bohater, aby on już fajnie działał i pracował na mapie, on potrzebuje do szczęścia złapać 2-3 puszki z kusznikami, żeby ich miał ze 120, 130, do tego dobrać jakiegoś anioła, zebrać trochę wiedzy, no i już w zasadzie możemy breakować z Prayerem i z Force Fieldem. Za chwilę Wam to pokażę, jak to mniej więcej właśnie powinno wyglądać w praktyce. Jeżeli chodzi o pierwsze dni, to tutaj bez większych zmian, czyli tak jak na każdej wersji duela, staramy się jak najszybciej pozbierać tutaj nasze power-upy do wiedzy, pozbierać nasze zwoje, no i też zebrać strażnika. Jak widzicie, jest teraz 50%. Zbieramy to wszystko jak najszybciej, żeby wyjść stąd. Jeżeli uda nam się wyjść trzeciego, czwartego dnia, to będzie naprawdę super, no bo każda tutaj zwłoka, każdy kolejny dzień w tej strefie działa z opóźnieniem na naszego breaka. Także szybko wychodzimy stąd, zajmujemy miasta w miarę możliwości na powierzchni, zajmujemy też naszego kastla. No i to jest target taki, żebyśmy go zamknęli w piąty, szósty dzień tak naprawdę. Dobrze, moi drodzy, a więc mamy szósty dzień, udało się nam zająć kastla na powierzchni, nasze drugie miasto. Kupiliśmy teraz Gildię Magów poziom 1, aby zregenerować naszą manę, no i na drugi dzień na 1.1.7 Zaczynamy szukać targetów. Dobrze, oddajemy turę, teraz ulepszamy naszych kuszników. No i co? Widzimy, że dostaliśmy mapę, gdzie jest dość sporo puszek. No to zaczynamy. Idziemy tutaj na te engineerki. Może być coś ciekawego, one mają wysoką wartość. Trzeba się będzie oczywiście fajnie jakoś tutaj na nie porozstawiać, żeby nas nie poprzepalały. Okej. Zrobimy sobie tę walkę. One są dość szybkie, 7 prędkości mają. Nie będziemy teraz tracić naszej magii. Dobra, no i podnosimy naszą puszkę i dostaliśmy 40 marksmenów, także 1-1-7 mamy już naprawdę bardzo dobry start. Wchodzimy w kolejny box. No widzimy, że są żywiołaki magmy, ale my już mamy tak dużo kuszników, że sobie z nimi powinniśmy poradzić. Nawet możemy użyć sobie naszej modlitwy. Zobaczcie, że kusznik ma aż 12 prędkości na zwykłej bazowej modlitwie, także jest to naprawdę giga, giga wzmocnienie, nie? Zobaczcie, jak on bije. Właśnie głównie Prayer ze względu na tą swoją prędkość jest taki bardzo, bardzo fajny. Dobra. No i co? Jest 1-1-7, a my już mamy dwa razy powietrze, nie? Dobrze, nie wzięliśmy logistyki, bo tak jak mówiłem, ten bohater musi szybko dostać ziemię, wodę i powietrze i wychodzić już na breaka, bo o to chodzi właśnie w graniu Lionisem, żebyśmy jak najszybciej zyskali tempo. Mamy dwie kapliczki, mamy poziomu czwartego, mamy Advanced Wisdom, no to możemy sobie z tego skorzystać. Jest Berserk i jest Slayer. No kto wie, może to się kiedyś przyda. Dobrze, a więc cofamy się do miasta, regenerujemy naszą manę i szukamy za chwilkę targetów na kolejny tydzień. Mamy 1-2-1, czyli kolejny tydzień, wykupiliśmy przyrost, mamy już 73 kuszników, no i halabardników sobie ulepszyliśmy, żeby mieć to wszystko w jednym stosie. No i co? Widzimy, że tutaj jest trochę roków. Jeszcze nie mamy force fielda, ja bym w to jeszcze nie wchodził, ale interesowałby mnie konflikt, żeby zaraz sobie kupić ziemię. Także tak, wiecie co? Ja bym sobie zrobił tę puszkę tutaj i zająłbym chyba kamienie. Zróbmy jeszcze sobie może te meduzy. Tak, zróbmy sobie te meduzki. Możemy sobie jak najbardziej to zrobić. Dobrze.
Dobra, zawsze to dodatkowa kasa, która nam się przyda. No i dobra, teraz bym skoczył w tego automatona. 39 straty, to nie jest zła strata, ale wolałbym, żeby ten wybuch nas tutaj za bardzo nie dotknął, nie? Żebyśmy nie poczuli efektów tego wybuchu. Teraz robimy sobie tak. No dobra. Ten jak wybuchnie, to nam tu jedynkę zakosi. Dawaj tak. No, jakby to zrobić. I tak się on rozbije o nas niestety. Dobra, 40 marksmenów. Mamy 40 marksmenów, no i teraz, tak jak mówiłem, zasuwamy po konflux. Zasuwamy po konflux i tutaj szybko trzeba będzie zakupić magię ziemi, tak? Jesteśmy już po zrobieniu kilku boksów na strefie, zajęliśmy sobie konflukt. W międzyczasie nasz Lionis dostał magię ziemi i za chwilę zakupimy mu jeszcze magię wody, aby lepiej właśnie na breaku używać naszego prayera. A więc co? Oddajemy rundę, zakupujemy magiczny uniwersytet, kupujemy magię wody. No i lecimy dalej z mapką. Mamy już 1, 2, 4, więc przydałoby się za 2-3 tury zrobić breaka. Ok, eksplorujemy dalej naszą mapę. Widzimy, że jest biblioteka, mamy 9 level. Za chwilę na zombie wbijemy 10, więc będziemy mogli z niej skorzystać. No a więc robimy tutaj walkę. Oczywiście każdy kusznik jest na wagę złota, więc mamy dużo many, możemy dać mu blessa, możemy nawet wrzucić mu zaraz prayera. Niech do nas jeszcze trochę podejdą. O, i teraz damy mu modlitwę. Hop. I zobaczcie, jak to fajnie idzie. Ok, jest już podbita ziemia, więc możemy się cofać do naszego zamku. Mamy też strażnika trolla. Możemy sobie ich zrobić. Dobrze. I może zróbmy tak. Hop. Zobaczcie, że idą na jeden strzał, można powiedzieć. Dobra, tu bym sobie dał błogosławieństwo i strzał. No i do widzenia. Niestety gryf, nie dostaliśmy kuszników, no ale dobra, weźmiemy sobie jeszcze jedną wiedzę, żeby jak najwięcej mieć na breaka. No i co, za chwilę by trzeba było zrobić anioła i szukać tego właśnie naszego breaka. Okej.
Chowamy się tu. Regujemy manę i czekamy na 1, 2, 5. Dobrze, a więc mamy nasze 1, 2, 5, mamy zregenerowaną manę. No i naszym targetem byłoby teraz zdobycie tego anioła, który pomoże nam w zrobieniu breaka. No z racji tego, że ja mam pole siłowe oraz mam też modlitwę, nie potrzebuję tych wszystkich jednostek, wystarczy, że użyję modlitwy i zasłonię polem siłowym mojego kusznika i to powinno wystarczyć do tego, żeby te roki pokonać. Za chwilę zobaczymy, jak to nam pójdzie. Dobrze, wrzucamy teraz prayer. No jest ulepszony, dobrze, że nie zmoralował, bo wtedy byłby kłopot. Dobra, już się go pozbyliśmy. Ok, to sobie odsuniemy. No i teraz będzie kolejna runda. Ja sobie używam force fielda, żeby one do mnie nie doleciały. Niech się teraz zajmą pozostałymi jednostkami. Hop, hop. One po to były, żeby tutaj zginąć. Dobrze. Ok, jeszcze jeden force field. Dobrze. No i do widzenia. Kupiliśmy sobie ziemię. Bierzemy teraz puszkę. O, Archer. No to super. Jeszcze więcej wojska. No i robimy naszego aniołka. Dobrze, i mamy anioła. No i teraz będzie trzeba też znaleźć odpowiedniego breaka do tego wszystkiego. Dobra, zajmujemy kolejny kastel nasz. Magia wody podbita pięknie. Dobrze, no widzimy, że nie mamy na gildię, także trzeba będzie trochę surowców wymienić. Mamy średni kurs wymiany. Dobra, ale teraz najważniejsze jest to, żeby pokazać Wam właśnie tempo rozgrywki. No i co? No tych kuszników mamy 160, jeżeli te dokupimy i ulepszymy tam w mieście, to już powinno wystarczyć, żeby breaka zrobić jak najbardziej. Jak ten break wygląda? Tu mamy breaka po drodze, ok. No to naszym targetem byłby break 1, 2, 6, więc za chwilę zobaczymy kolejna runda, jak to pójdzie. Dobra, mamy 1, 2, 6. Idziemy sobie ulepszyć naszych kuszników tutaj. Bierzemy sobie anioła, weźmiemy sobie jedynki w sumie, żeby nie tracić z kuszników. No i co? Idziemy się rozglądać za breakiem, nie? Jest 1, 2, 6, mamy 116 many. Fajna jeszcze tarcza po drodze. Oczywiście ja ją sobie zrobię. Tarcza jak najbardziej. Już tutaj ją zdobywamy. Nasze krasnale się rozkręciły trochę. Dobrze, jak ten break jest? Dobra, podejdziemy sobie kawałek. Ok, mamy Juggernauty, więc to jest break, którego jak najbardziej my zrobimy właśnie z Prayerem i z Force Fieldem.
Dobra, wchodzimy sobie teraz w to, no to 1, 2, 6 break. A no i właśnie pokażę wam ten sposób. Tutaj tak naprawdę nie potrzebuję nawet wrzucać prayera, żeby to zrobić, ale no dla zasady sobie wrzucę. Zobaczcie, że to ma 14 prędkości na trawie, to jest szalone. Anioł ma 18, dobra, wchodzimy sobie tu. Też będę zadawał teraz więcej, więcej obrażeń. Te jednostki idą na straty. No i teraz co? Strzelamy. Anioł nie dobija niestety. Dobra, force field. Jakieś błogosławieństwo tu by się też przydało, nie? No bo 9 ataku mimo wszystko z prayerem. Ale jednak nie jest tych obrażeń na tyle dużo, żeby to załatwić, nie? Dobra, ale mamy teraz Blessa. No i z Blessem już giną. Więc super. No i teraz tylko chodzi o to, żeby starczyło nam tak naprawdę tych force fieldów do pokonania. No i widzicie, jak to jest łatwe, nie? Rzucamy sobie force field, czekamy. To jest bardzo podobny break, tak jak się Aerisem kiedyś robiło z tymi, nie? Z elfami. Bardzo, bardzo podobny sposób. Dobra. Anioł 71. Cały czas nie zabija. Okej. Dobra, robot już i tak, nie, on nie może nigdy zmoralować, więc możemy bezpiecznie sobie poczekać. No i zrobiliśmy 24 ulepszone roboty i to jest już po breaku. Weźmiemy sobie scouting, bo scouting nam się jak najbardziej przyda. Dobrze, a więc mamy końcówkę drugiego tygodnia i nasz Lionis jest już na pustyni. Jak mogliście zauważyć, no właśnie dzięki temu, że mieliśmy Force Fielda, dzięki temu, że mieliśmy Prayera, dzięki temu, że mieliśmy Learning, bardzo szybko się wylewelowaliśmy, mamy już 16 poziom. Ja w zasadzie nie mam żadnych artefaktów, a mam 10 ataku i 15 wiedzy, więc jeżeli ten Lionis połapie jeszcze artefakty, to on będzie naprawdę bardzo, bardzo dobrym bohaterem. No i teraz co? Mamy rampart na środku, więc wypadałoby zdobyć ten rampart tutaj, polecieć z racji tego, że mamy dobre wypracowane tempo, porobić jakieś puszki, porobić smocze utopie, być może zbudować też smoki. Zobaczcie, że teraz jest to łatwiej, szybciej się je robi. Budujemy tylko gildię jedynkę, dwójkę, kupujemy w zasadzie tylko elfa i kupujemy, nawet nie musimy kupować Pegazów i wydawać dużo kryształów, tylko kupujemy sobie same dędy, no i już możemy te zielone smoki stawiać. No oczywiście nie zawsze będzie taka mapa, że dostaniemy tych kuszników. Wtedy możemy na przykład zajmować siedliska mnicha, zbudować sobie kapłanów i na kapłanach wyjść w ten sam sposób, jeżeli nam się taka taktyka akurat podoba. Mamy też bardzo dużo siedlisk kawalerii, z tym, że to już jest kosztowne, jeżeli chodzi o drewno, no ale też tej kawalerii gdzieś tam na lejta możemy bardzo, bardzo dużo pozbierać. Tylko wtedy musimy też kontrolować przeciwnika, żeby on nas nie uprzedził. Lionis raczej jest takim bohaterem, który forsuje tempo, który chce być pierwszy na pustyni, który chce pierwszy właśnie pozdobywać te wszystkie rzeczy, pobrać puszki, pobrać smocze utopie, no i zawalczyć w miarę szybko z przeciwnikiem.
Słuchajcie, w tym materiale to by było na tyle. To był poradnik do najnowszej wersji Duela 2.9a dla miasta Castle. Mniej więcej przegląd, jak teraz właśnie gra się Castlem i dlaczego pikuje się akurat Lionisa. Ja oczywiście życzę Wam samych wygranych, samych fajnych rozgrywek, jak najmniej morali, zwłaszcza na breaku. No i co? Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, siema!